Dzień dobry Państwu, witamy serdecznie z Puław Górnych, Beskid Niski, a dokładnie jesteśmy na stoku Kiczera. Przyjeżdżają tutaj niezależnie od pory roku dzieci, a także dorośli. Dziś w wyjątkowej atmosferze witamy wiosnę. Spójrzcie Państwo, dookoła śnieg, ale nad nami cudowne słońce. Już niebawem zawody narciarskie, ale także właśnie dziś otwieramy Centrum Biegów Narciarskich, a także Ambitnej Turystyki. A już za chwilę, jak powiedziałam, zawody w biegach narciarskich. Ze mną uczestnicy zawodów, którzy liczą już minuty do startu. Dzień dobry, dzień dobry. Jak się nazywasz?
Jola Madej.
Pięknie. Czy pierwszy raz startujesz w zawodach narciarskich?
Nie. Już jeździłam tutaj.
Jakie twoje wrażenia z poprzednich zawodów?
Było fajnie, dobrze.
A skąd taka pasja? Kto cię namówił, żeby startować?
Moja siostra w sumie.
A ile masz lat?
9.
I zamierzasz to robić, jak będziesz dorosłą osobą, zawodowo?
Jeszcze nie wiem, ale myślę, że tak.
Życzę ci tego. Ze mną jest też, przedstaw się proszę.
Antonina Wrona.
Powiedz, czy to pasja?
Tak.
A start pierwszy?
Też dobrze.
A jakie nadzieje na dzisiejszy start?
Dobre.
Podium?
Nie wiem, od trzeciego do pierwszego może.
Życzę ci tego z całego serca. Dziękuję bardzo. Życzę dzisiaj wszystkim wam samych sukcesów i abyście spełniały marzenia. Dziękuję.
Kochani, miało nie być przemówień, bo czynem tego otwarcia Centrum Biegów Narciarskich, Uczniowskiego Centrum Biegów Narciarskich i Ambitnej Turystyki miała być wyłącznie rywalizacja sportowa, bo to jest esencja, a nie przemówienia. No ale jakieś przemówienie musi być, no to krótkie będzie, będą dwa. Ja najpierw chciałem powiedzieć tak. To nie chodzi tylko o ten obiekt, ale o to, że to wszystko jest tu zrobione dla was i jest tylko dlatego zrobione, żebyście wy chcieli korzystać i że wy chcecie korzystać. Ludzie wszystko są w stanie wymyślić i zrobić, ale musi być ta druga strona, która chce z tego skorzystać, zrobić coś dobrego. Przy tym obiekcie, do którego mamy tu prąd doprowadzony jaki trzeba, wodę jaką trzeba, możemy tu robić sztuczny śnieg i co tylko chcemy, do niego przylega 7 km tras. I te trasy się będą rozwijać, a istotą współpracy, do której doszliśmy dopiero po 7 latach, prób współpracy to jest to, że gospodarz tego miejsca, czyli Daniel, wozi koleją grupy treningowe i grupy, które uczestniczą w zawodach za darmo na górę i możecie korzystać z tego obiektu i z tych tras tu za darmo. Bo to jest dla was, dla nauczycieli. Oczywiście zima nie trwa cały rok. Niektórzy by powiedzieli, że może szkoda, a jak w Norwegii może być trasa biegowa 50 metrów od domu, to znaczy, że genetycznie ludzie się nie zmienili, tylko trzeba stwarzać im warunki.
Tutaj zima trwa nie cały rok, a tylko 3 miesiące. Przez pozostały okres oczywiście obiekt będzie zarabiał, bo obiekt musi zarabiać po to, żebyśmy mieli autonomię i niezależność w decyzjach. Drogie dzieci, pamiętajcie, musicie całe życie być niezależne po to, żebyście same decydowały o sobie. A do tego jest potrzebna autonomia i do tego też są potrzebne pieniążki. Ale i również, żeby mieć te pieniążki, są potrzebne umiejętności, dlatego uczcie się pilnie po to, żebyście były samodzielne i niezależne. Kochani, macie tutaj gdzie się schronić, macie gdzie zjeść, macie gdzie chodzić. Jeżeli będziecie korzystać, na pewno śnieg będzie tu przygotowany tak jak dzisiaj, tylko lepiej i więcej, już od grudnia, jak tylko będzie mróz. Myślę, że prezes też zrobi światło, żeby można było wieczorem przyjechać na trening. Po prostu powiem tak, ten obiekt powstał z miłości do was, że wy chcecie pracować nad sobą i chcecie, żeby wasze życie było piękne. Ja mam tyle do powiedzenia, bo miało być krótkie przemówienie. A teraz poproszę Daniela Bruzdę, który jest prezesem Beskidzkiego Towarzystwa Turystycznego i jest gospodarzem, żeby on zabrał głos. Bardzo dziękuję.
Dzień dobry, witam Was serdecznie. Mój poprzedni prelegent powiedział już wszystko, czyli ja już nie mam co więcej powiedzieć. Ja tylko Wam chcę podziękować również panu Piotrowi Brillowi za to, że jednak przyjeżdżacie i tętni to wszystko życiem, bo jakby tu ludzie nie przyjeżdżali, to po prostu to było bez sensu. Bardzo chcę podziękować z tego miejsca naszym wójtom, którzy są z nami, którzy widzą potrzebę rozwoju turystyki i jakby powiedzieć takiej aktywności turystycznej i ambitnej turystyki, która po prostu no, chcielibyśmy dla was młodych zaszczepić, że nie tylko żebyście mieli komórki, ale żebyście też jeszcze trochę polatali po lesie i pojeździli na nartach i tego wam z całego serca życzymy i zapraszamy. No, trudno nie wspomnieć, jest tutaj z nami pan Edward Gajewski, nie widzę go nigdzie, o, jest, który był jakby powiedzieć takim inicjatorem tego, żeby jak wybudowaliśmy ośrodek narciarski, żeby zrobić trasy narciarskie, biegowe i dlatego dzisiaj możemy poszczycić się tym, bo był sam, budował, sam robił, budował obiekt, budował różne rzeczy z nami i dziękujemy mu i wszystkim tym, którzy nam jesteście życzliwi, że to tętni, jakby powiedzieć, życiem i zapraszamy was do dalszej współpracy i bardzo nam miło, jak widzę takie uśmiechnięte twarze. Życzę wam miłego dnia i wszystkiego najlepszego do następnych dni i zapraszamy. Dziękuję bardzo.
Dzień dobry, a z kim ja mam przyjemność?
Piotr Bril, prezes Międzyszkolnego Uczniowskiego Klubu Sportowego Podkarpacie Jedlicze, wiceprezes Podkarpackiego Okręgowego Związku Narciarskiego.
A dzisiaj w jakiej roli?
A dzisiaj w roli sędziego głównego dzisiejszych zawodów na przywitanie wiosny Kiczera Puławy. Piękne warunki. Właściwie chyba tylko tutaj jeszcze mamy śnieg, gdzie można pobiegać na nartach biegowych, także super. Dziękujemy oczywiście tutaj włodarzom, że nas zaprosili, że możemy wystartować.
Atmosfera cudowna.
No, rewelacyjnie, no jak widać, no jest pięknie, dzieci dość dużo, między 60 a 70 startujących, więc tym bardziej to cieszy, że mogliśmy tutaj być.
Jak dzieci i młodzież zarażają się wzajemnie pasją?
No to jak do wszystkiego musi być osoba, która będzie ich motywowała do uprawiania biegów narciarskich. Bieg narciarski nie jest to dyscyplina bardzo powszechna, tak jak piłka nożna, więc tutaj jest ciężko troszeczkę zmotywować, ale chętnej młodzieży zawsze jest dużo, więc no, próbujemy motywować. Jest u nas kilku trenerów, którzy motywują te dzieci do uprawiania biegów narciarskich, więc to, co możemy, to próbujemy. A że od lat młodych też biegałem, później byłem uczniem Szkoły Mistrzostwa Sportowego w Zakopanem, a następnie no, skończyłem szkołę, skończyłem studia, jestem nauczycielem w szkole podstawowej w Jedliczu. Tym bardziej mam tam atmosferę fantastyczną, ludzi świetnych.
To przekłada się na dzisiejszą atmosferę, a że młodzież jest zmotywowana, to widać dzisiaj po frekwencji. Proszę powiedzieć, czy uważa pan, że ta dziedzina sportu jest ambitna? Na ile ambitnie podchodzą do tego uczestnicy dzisiejszych zawodów?
No to jak widać, tutaj rywalizacja jest bardzo ostra. Młodzi zawodnicy są bardzo ambitni, zwłaszcza młodzież, zwłaszcza ta młodzież szkolna, ci najmłodsi, oni bardzo by chcieli wygrać, oni chcą stanąć na pudle, oni rywalizują między sobą o każdy metr, o każdą sekundę na trasie, także walczą, są i łzy, bo niejednokrotnie są wywrotki, więc i łzy się pojawiają u tych młodych narciarzy, ale należy tutaj powiedzieć, że zaczyna się od tego, że chcą. Nie mamy problemu, żeby po prostu zachęcić, żeby młodzież chodziła na różnego rodzaju zajęcia sportowe u nas w klubie, także z tym nie mamy problemu, ale to jest, mówię, wszystko uzależnione od tego, jakie jest podejście osoby, która chce to robić. Jeżeli jest się może nie tyle co profesjonalistą, ale jest się po prostu bardzo zaangażowanym w to i chce się robić, to chętnie się znajdą.
Na pewno ambitnie, bo jesteśmy w Zagłębiu Ambitnej Turystyki. Proszę powiedzieć, jak trenujecie dzieci latem?
Latem przede wszystkim jest to troszeczkę inny trening, a mianowicie biegam na nartorolkach. Są nartorolki specjalne do biegania na Drogach asfaltowych. No nie jest to do końca bezpieczne, ale <clears throat> staramy się przy szkole u nas w Jedliczu. Mamy boisko asfaltowe, gdzie tam biegamy, jak również mamy taką traskę mało ruchliwą drogę i tam po prostu trenujemy. W lecie jeszcze więcej jest dzieci chętnych do uprawiania biegów na nartorolkach, na rolkach, na wrotkach przychodzą. Także jest dużo i bardzo, co jest w tym wszystkim najważniejsze, to jest to, że mam fajnych rodziców, którzy naprawdę bardzo dużo pomagają. To jest też bardzo ważne w takim całym logistyce, organizacji tego wszystkiego. Również tutaj jest kilku rodziców, którzy mi pomagają przy wszystkim, bo to samemu ogarnąć to nie jest takie proste, zwłaszcza w dobie tego, co teraz mamy.
Wobec tego ja za chwilę, zgodnie z tym, jak pan przykazał, polecił, zalecił, zakładam zaraz narty na nogi i też będę próbowała własnych sił. A panu bardzo dziękuję za rozmowę i życzę samych sukcesów i spełnienia marzeń na każdym polu, nie tylko narciarstwa.
Dziękuję bardzo, dziękuję pięknie.
Dziękuję. Dzień dobry, jak się nazywasz?
Nazywam się Michał Zaworski.
Co ty tu dzisiaj robisz?
Będę startował.
A ile masz lat?
12.
Po raz pierwszy?
Nie. Teraz na zawodach takich to po raz drugi.
A na ile ambitnie podchodzisz do tego sportu, narciarstwa biegowego?
No na pełną tą miarę. Raz się wywaliłem i kijka złamałem, ale teraz postaram się go nie złamać. Mam sklejony.
Życzę ci tego z całego serca. Trzymaj się i powodzenia.
Dobrze, dziękuję.
Dzień dobry, witaj Robercie. Ze mną Robert Gleń.
Dzień dobry, witam.
Tak na szybcika, czy uważasz, że ta dyscyplina sportu jest wyjątkowa?
Oczywiście, z wielu względów. Proszę zobaczyć, jakie dzisiaj klimaty mamy, jaka pogoda. Jeżeli chodzi o aspekty takie turystyczne, jak najbardziej polecam. Jeżeli chodzi o zdrowie również, jest to dyscyplina, która angażuje najwięcej partii mięśniowych, najbardziej rozwijająca. Powinni ją tak naprawdę uprawiać wszyscy sportowcy jako sport uzupełniający.
Dlaczego narty biegowe? Właśnie narty biegowe.
Dlaczego narty biegowe? Pewnie dlatego, że jest to taki naturalny sposób poruszania się. Oprócz biegania na nogach, narty są po prostu naturalne. Technika klasyczna jak najbardziej sprzyja rozwojowi motoryczności człowieka, jest taka naturalna, nie robimy żadnych niefunkcjonalnych ruchów i po prostu wzmacniamy się ogólnie.
Ergonomiczna. Ergonomiczna można by rzec. Przygotowanie sprzętu jak wygląda?
Jeżeli chodzi o dzień dzisiejszy, kiedy mamy do czynienia z techniką klasyczną, musimy zwrócić uwagę na to, żeby narta jechała, a jednocześnie na podbiegu, na podjeździe pod górę nie uciekała nam do tyłu. Także musimy dość dużo czasu poświęcić na to, żeby w komfortowych warunkach móc pokonywać dystans. Nie jest to wcale takie proste.
Tutaj kolega przed chwilą smarował narty dzieciakom. Trzeba mnóstwo różnych specyfików użyć, aby trafić ten jedyny, który w danej wilgotności, temperaturze był na dzień dzisiejszy dobry po prostu.
Dzień dobry, a tym razem jeden z rodziców uczestnika. Jak masz na imię?
Jakub Maciejowski.
Powiesz mi zaraz coś fajnego?
Tak.
Okej, ale to zaraz. Najpierw z tatem porozmawiamy. Dzień dobry, z kim mam przyjemność?
Paweł Maciejowski, Jedlicze.
Proszę powiedzieć, jak jako rodzice zachęcacie państwo dzieci do sportu?
No przede wszystkim uczestniczymy z nimi w takich imprezach jak dzisiaj. To już jest któryś mój kolejny wyjazd z synem. Także on mnie motywuje, żeby z nim jechać, <laughs> ja jego. Chodzi na treningi, także zaprowadzamy go na treningi i działamy.
A sam pan uprawia sport?
Ja głównie turystyka górska. Nie, jakoś tak wyczynowo nie uprawiam. Turystyka górska w lecie, w zimie. Chodzimy dużo po górach. Bieszczady, ostatnio Gorce. No i oczywiście rower w lecie. Amatorsko.
Generalnie sport towarzyszy amatorsko, ale i tak powinno być.
Tak.
Powiedz proszę, czy tato ciebie namawiał, żebyś wystartował w dzisiejszych zawodach?
Tak.
Tak, to nie wyszło od ciebie?
Nie.
A kiedy zaczęła się twoja przygoda z nartami?
2 lata temu.
A myślisz, że będziesz to robił jako dorosły mężczyzna?
Tak.
A co jeszcze lubisz oprócz nart?
No lubię jeździć na rowerach, na hulajnodze.
A jak dzisiaj atmosfera? Podoba się?
Tak. Bardzo się podoba.
A konkurencja duża?
Tak.
Ambitnie podchodzisz do sportu?
Tak. <clears throat> Mój brat właśnie też mnie ten, bo mam treningi na sali gimnastycznej.
Słuchaj, ja ci życzę samych sukcesów w życiu dorosłym, aby spełniły się wszystkie twoje pasje, nie tylko na polu narciarskim. Popatrz na mnie, obiecałam, że założę narty, obiecałam, że się nauczę jeździć i będę próbować. Co ty na to, nauczę się?
Tak.
Życzysz mi tego?
Tak.
To ja ci bardzo dziękuję. Trzymaj się, powodzenia.
Pa.
A ze mną Daniel Bruzda, prezes Beskidzkiego Towarzystwa Turystycznego Przełom Wisłoka. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Dziękuję, że znalazł pan czas, żeby tutaj ze mną zamienić parę słów. I tu pierwsze pytanie. W przekazach medialnych twierdzi pan, że Puławy Górne to najpiękniejsze miejsce na ziemi. Nic dodać, nic ująć. Dlaczego?
No bo jak widzicie, że jest takie miejsce, jak mówię, już powtarzam tyle razy, że Pan Bóg jak stwarzał ziemię, to wtedy się zatrzymał nad tym miejscem i utworzył to miejsce wyjątkowe. Nasza góra, nasza rzeka, wyjątkowy klimat, gdzie po prostu chcemy jak najwięcej ludzi, żeby mogło zobaczyć to piękno natury, które tutaj jest.
Kiczera według opinii turystów to jeden z najbardziej przyjaznych ośrodków rekreacyjnych w województwie podkarpackim. Czym zachwyca nie tylko dzieci, bo dzisiaj są z nami dzieci, dorośli, trenerzy, pasjonaci w wyjątkowym klimacie. A dzisiaj zachwyca, ale zachwyca niezależnie od pory roku.
Myślę, że tak, że akuratnie pory roku są u nas tak piękne i każda pora roku ma swój jakby urok, ze względu na to, czy to będzie wiosna, czy to będzie lato, a tym bardziej, że myśmy zaczynali w ogóle z turystyką od lata i zima była dla nas takim trudnym okresem, żeby przeżyć, bo po prostu było zawsze dużo, bardzo dużo śniegu. No ale nasi goście nas jakby dopingowali, żeby chcieli przyjeżdżać i zimą, dlatego żeśmy po prostu wybudowali to, co żeśmy wybudowali. Czyli mamy tutaj krzesło wybudowane, parę wyciągów talerzykowych. No i w tej chwili jest wybudowany przed nami tutaj obiekt, który jest takim zapleczem dla tych, którzy są miłośnikami nart biegowych. Mamy trasy biegowe, około 5 kilometrów jest najdłuższa pętla. No i to miejsce Kiczery chcemy rozwinąć jeszcze bardziej turystycznie też i pod innymi sezonami, tak jak na przykład w lecie wybudowanie tutaj dodatkowo jeszcze wieży widokowej, ze względu na to, że przepiękny widok mamy z tej góry, tutaj bardziej na północ, a na południe i zachód mamy ograniczone drzewa, ograniczeni jesteśmy przez drzewa, które nam robią dobrą rolę, bo nam tutaj po prostu wiatr, osłaniają nas od wiatru. No i chcielibyśmy, żeby po prostu ludzie mogli zobaczyć z wszystkich stron, jak wygląda z Kiczery.
Tak, rzeczywiście dzisiaj otwarcie wielkie Centrum Biegów Narciarstwa, a także Zagłębia Turystyki, bo jesteśmy w Zagłębiu Ambitnej Turystyki. Ale proszę powiedzieć, jak na przestrzeni lat wspomina Pan tu swoją działalność, swoją pracę, swoją pasję, bo praca jest dla Pana pasją.
No, nie trudniliśmy się turystyką, ale ze względu na to, że leżymy na głównym szlaku beskidzkim i ten turysta do nas często zaglądał i dopingował nas do tego, żeby po prostu coś więcej dla nich stworzyć. Oczywiście po przemianach polityczno-gospodarczych wiedzieliśmy, że jesteśmy ograniczeni tutaj lasami, górami i że może tylko zostać parę rolników, a drudzy muszą zdecydować się na coś innego. Wybraliśmy tutaj jednak turystykę, ze względu na to, że ta turystyka tu naprawdę ma szansę i to spore szanse, bo Beskid Niski jest jeszcze w tej chwili, tak powiedzieć, w cieniu no, Bieszczad i Tatr, prawda? A Beskid Niski jest miejscem naprawdę wspaniałym, gdzie ten turysta może tak jeszcze przyjechać do dzikiej przyrody i odpocząć.
O czym świadczy dzisiejsza cudowna atmosfera. Bardzo dziękuję. Sukcesów, powodzenia i spełnienia wszelkich marzeń.
Dziękuję bardzo.